Nadciśnienie tętnicze jest bardzo poważnym problemem dla obywateli naszego kraju i że szacuje się, że prawie 11 milionów ludzi to może dotyczyć w Polsce. O ile mamy dobry aparat, to o tyle możemy jeszcze popełnić szereg błędów w mierzeniu samego ciśnienia tętniczego. No nie można w ciągu pół godziny, powiedzmy, palić papierosów, pić mocnej kawy, albo biegać, albo się bardzo zdenerwować i od razu biec mierzyć ciśnienia. Nie ma takiej różnicy, że na przykład kobieta ma mieć takie ciśnienie, a mężczyzna inne, na to się nie kładzie nacisku. Czasami jest tak, że pacjenci mają niskie ciśnienie rano, ale ono może rosnąć sukcesywnie ku wieczorowi. I nieraz mówią, że o wieczorem to ja mam wysokie ciśnienie. No można teoretycznie tak zapomnieć dzienniczka z pomiarami, można zapomnieć leków, można zapomnieć listy leków, nazw, dawek, prawda? Można zapomnieć badań laboratoryjnych i spowodować, że ta wizyta, na którą się czekało długo, stanie się po prostu bezwartościowa dla tego pacjenta.